Hejka, witam się z Wami 21 stycznia. Jest wtorek, ostatni dzień moich zajęć na uczelni. Powiem Wam, że obudziłam się dzisiaj z mega bólem głowy. Wzięłam tabletkę, bo wiedziałam, że jakbym jej nie wzięła, to bym po prostu źle się czuła. I nie była w stanie po prostu komfortowo wytrzymać na wykładach. Zaraz wychodzę już na przystanek autobusowy. Dzisiaj zaplotłam sobie warkocze, nie są one jakieś perfekcyjne i równe. Wyszłam z wprawy kiedyś, jak chodziłam do technikum, to często w sumie robiłam sobie takie warkoczyki. No ale już je zostawiam, bo wczoraj przez to, że tak długo zeszłam się z pierniczkami, to nie umyłam swoich włosów. Ale cicho, nikt nie będzie o tym wiedział, dopóki ten <laughs> vlogmas nie będzie opublikowany. No ale ogólnie to nie jest najgorzej, więc po prostu idę w tak i tyle. No i właśnie dzisiejszy vlogmas będzie się opierał na tych pierniczkach, które zmontuję i pokażę Wam, jak to wszystko wyglądało. Jestem średnio zadowolona, robiłam przepis z stronki Słodkie okruszki czy coś takiego. Napiszę Wam tutaj na pewno, żebyście wiedzieli. Natomiast nie jestem zadowolona z tego przepisu. Pierniczki miały wyjść miękkie, niestety wyszły twarde. Z czego jestem niezadowolona? Jeśli chodzi o przyozdobienie ich, to nawet wyszło spoko, z tym, że tak jak tam będę mówiła w przebitce, te barwniki były takie sobie, wolę te z doktora Oetkera jakoś. No i właśnie jestem w głównej mierze niezadowolona z tego, że one wyszły twarde. Przepis beznadziejny, bo to miały być miękkie pierniczki, tylko że przepis był inny niż rok temu. Tamten mam sprawdzony i tamten Wam polecam, ale no z tych jestem średnio zadowolona, bo ja wolę po prostu miękkie pierniczki i w tamtym roku wyszły mi przepyszne i były naprawdę ładne, dobre i naprawdę fajne. No a w tym roku wyszło jak wyszło, ale już nie robię nowych, nie poprawiam. Robiłam pierniczki ogólnie z dwóch przepisów. To też tak jak będę tam mówiła w przebitkach, jedne też mi średnio wyszły. Ale to zaraz się wszystkiego dowiecie, bo teraz po prostu wstawię Wam tą przebitkę, a ja już idę się ubierać i szykować, wychodzę na przystanek autobusowy. Także zapraszam Was na obejrzenie procesu pierniczków. Nie no, zaraz Wam wstawię tą przebitkę, ale właśnie spojrzałam na pogodę, bo nie wiedziałam, czy nałożyć coś jeszcze na siebie, czy po prostu kurtkę i ja tam patrzę, a tam minus 7 stopni, a odczuwalne minus 13. Jezu, ja chyba zamarznę. Totalnie ubieram coś na siebie jeszcze, bo po prostu będzie mi mega zimno, ale jestem w szoku, bo jeszcze takiej minusowej temperatury nie było tej zimy, więc serio będę chyba jednym wielkim soplem lodu. Nie wiem, Ja się stałam strasznym zmarzluchem przez niedoczynność tarczycy i mi jest w ogóle zimno nawet bardzo często po prostu w domu. Moje ręce zazwyczaj są lodowate, stopy też. No i właśnie zrobiłam się takim zmarzluchem, więc nie wiem, jak ja wytrzymam na tym dworze. No wiadomo, że były jeszcze kiedyś większe temperatury na minusie, ale no tej zimy jeszcze takiej nie było, więc serio chyba tam zamarznę. Dobra, ubieram się i idę, a wy oglądajcie pierniczki. Okej, generalnie te pierniczki nie wyszły za dobrze, wyszły mi bardzo cienkie, ale uratowałam je rozpuszczoną czekoladą w kąpieli wodnej. Trzy posypałam takimi kolorowymi kuleczkami, trzy posypałam posypką czekoladową, dwa zostawiłam z samą czekoladą, a dwa są suche, ale nie będę ich po prostu w ogóle uwzględniała, więc są one po prostu zrobione w taki sposób. Ogólnie w smaku są dobre, natomiast wydaje mi się, że ciasto było zbyt rzadkie, dlatego po prostu rozlały mi się tak na płasko. Aczkolwiek ich wielkość nie jest zła, no widzicie, on nie jest spalony, ja go zjem, tylko on jest po prostu twardy, a miał być miękki, przez to, że ciasto jest cienkie, no to nie wyszły za dobrze. A tutaj robiłam kąpiel wodną, ale niestety nie miałam jak sobie dobrze przystosować naczyń i na sam koniec z połówką czekolady ta miska wpadła mi w tą wodę, wlała się czekolada i stała się jedna wielka, sami wiecie, więc już nie mogłam <laughs> właśnie polać tych dwóch ostatnich. A tutaj jeszcze rozgrzewam piekarnik na partię pierniczków, jakby tych klasycznych, standardowych z wycinanych foremek.
Są one tutaj, wyszło nam dwie takie tacki, ponieważ robiliśmy właśnie wspólnie z chłopakiem. Ogólnie niektóre z nich mają bardzo dużo mąki, ponieważ ciasto było tak klejące, bo właśnie ono było z innego przepisu niż tego, który robiłam rok temu, więc ciasto było naprawdę mocno klejące. I dwie takie tacki mamy. No i ogólnie na stole jeden wielki, piękny bałagan, za który muszę się zaraz zabrać. Foremki właśnie <laughs> pożyczył mi wujek, więc fajnie, bo udało się zrealizować plan robienia pierniczków. A za wałek służyło nam Somersby. Także tak, jest tutaj <laughs> jeden wielki, totalny bałagan. W międzyczasie nagrzewania piekarnika zabieram się za sprzątanko. No a później pieczemy, ostudzamy, właściwie studzimy i zabieramy się za ozdabianie, czyli część najprzyjemniejszą. A no i jeszcze zapomniałabym, może przejdę tutaj na lepszy kadr, zapomniałabym jeszcze, będę musiała zrobić lukier i podzielić go na 4 różne miseczki, nie wiem w ogóle czy tyle znajdę, ale użyję szklanek, żeby je właśnie zabarwić barwnikami i zrobić różne kolory lukru. Także ja idę się teraz za to zabierać. Wow, urosły przepotężnie. Już widzę, że też je poukładałam zbyt blisko siebie, ale może jakoś uda się je ładnie rozłożyć. Jeszcze zostało im 2 minutki i zmieniam na drugą tackę. Ewidentnie zbyt blisko siebie. Te to w ogóle przypominają mi skrzydła nietoperza. Dajcie znać, czy Wam też. Tutaj to już w ogóle. Ale oto jak słodko się połączyły serduszka. Ogólnie teraz jak je dotykam, to są mega mięciutkie. Ale no, zobaczymy. Tu są skrzydła nietoperza, ten się połączył z tym do góry nogami, a tu też są skrzydła nietoperza. Te bardziej nietoperza, to trochę <laughs> aniołka. W ogóle to są niby dzwonki, a przypominają mi ludziki logo Snapchata, ale okej. <laughs> Więc tak to wygląda. One się tak troszeczkę stwardnieją z wierzchu, a w środku mają być miękkie. No i drugie już siedzą w piekarniku i się robią, mają jeszcze 7 minut. Okej, patrzcie jak to wygląda. Boże, po prostu mam tak twardą rękę od cukru. Generalnie tak, tu był zielony, niebieski, różowy, żółty i biały. W kamerze wyglądają trochę intensywniej. I po prostu bałagan jest <laughs> na nowo. No i jeśli chodzi o dekorowanie tych pierniczków, to jestem średnio zadowolona. Ze względu na to, że szybko mi w ogóle zastygł lukier. Te barwniki nie do końca są takie intensywne jak te z doktora Oetkera. No i nie wystarczyło mi ogólnie lukru na wszystkie pierniczki. Nie wszystkie też wyszły ładnie i im bardziej je dekorowałam, tym gorzej się denerwowałam, że są one twarde, a nie miękkie niestety. Także pokażę Wam na szybko, jak to wygląda. Niektóre już właśnie zastygły, niektóre dosychają. Ja już sprzątam to wszystko, bo tu nawet już nie da się nic wydrapać, wszystko jest po prostu wyschłe. No i idę umyć rękę, bo jest totalnie zacukrzona.
Ok, część jest taka, czyli jest ich tu 6. Tutaj wyszedł mi jasny żółty, a tutaj dodałam później barwnika. Niebieski się wydaje bardzo intensywny. No jest ciemniejszy niż rok temu. No i następnie są tutaj pierniki, które nie zostały wykorzystane i są puste. Omiotę z nich trochę mąkę i po prostu będą takimi suchymi pierniczkami. Ewentualnie będę się zastanawiała, czy zrobić do nich po prostu polewę czekoladową, a nie lukrową. Bo bardzo możliwe, że właśnie jeszcze tak to wykorzystam i je uratuję w jakiś sposób. Tutaj pierniczki prezentują się tak. Tutaj zrobiłam takie ciapki z lukru. Dosłownie już ciężko było je nakładać, ale rok temu wyglądało to całkiem przyzwoicie, tylko troszeczkę inaczej. Fajnie dotknęłam. Tutaj zrobiłam taką ze wszystkich kolorów choinkę. Tutaj z różowego, niebieskiego. W ogóle ten lukier się tak porozlewał, że to w ogóle nie przypomina teraz kształtem tych pierniczków. Tutaj mamy lukier biały i posypkę kolorową kuleczki. Tutaj mamy lukier biały i posypkę czekoladową, te paseczki. I następna tacka prezentuje się w ten sposób. To była pierwsza tacka pierników, oprócz tej szóstki, którą Wam pokazałam na początku. Podoba mi się nawet ta choinka, to serduszko mi się podoba. Ta choinka też mi się podoba, ta nawet też. O, tu się połączyło. Ten księżyc w sumie też mi się podoba. Ogólnie najmniej mi się podoba zielony barwnik, ale te choinki naprawdę mi się podobają i do mnie przemawiają. Więc prezentuje się to w ten sposób. Ja już to dzisiaj zostawiam, już po prostu boli mnie kręgosłup, nie mam już na to siły dzisiaj. Jest godzina 23:15, także ja na dzisiaj już tym pierniczkom dziękuję. Idę się już ogarniać do spania i już i tak nici z mojego peelingu skóry głowy dzisiaj, także odezwę się do Was najprawdopodobniej już jutro. Trzymajcie się, żegnam się z Wami i moją cukrzaną ręką Wam macham. Pa! Jak widzicie, byłam odebrać paczuszkę. Przyszła mi paczka ze sklepu Zielona Esencja. Zamawiałam tam po raz pierwszy. Ogólnie ta paczka miała być u mnie w piątek, ale udało mi się skontaktować z tym sklepem i po prostu okazało się, że przez zamówienia świąteczne tak to się wszystko dłuży. Później jeszcze w międzyczasie wynikła taka sytuacja, że jedna rzecz była niedostępna z tych, które zamawiałam i skontaktowali się ze mną poprzez telefon, SMS-a, czy mogą zastąpić ten produkt jakimś innym, więc bardzo fajnie, bardzo fajne podejście po prostu, że nie zostało to zapchane czymś innym lub przyszłoby do mnie zamówienie wybrakowane.
Ale fajnie, bo tutaj jest jedna rzecz, która nie będzie dla mnie. I właśnie z racji tego zależało mi na szybkim dostarczeniu tej paczki, bo ja po prostu wyjeżdżam jakby stąd, a paczkomat był tutaj. I widzę, że został mi tutaj włożony gratis, więc bardzo fajnie i dziękuję. I tak, moje zamówienie składało się z takiej herbatki, której kwiatuszki są nazwane klitoria ternateńska. Klitoria ternateńska. Ja Wam pokażę, jak wygląda ta herbatka. Może nawet jeszcze dzisiaj się postaram ją zaparzyć. Natomiast nie mogę się właśnie doczekać, żeby spróbować i zobaczyć, ale potrzebuję do tego przeźroczystej szklanki. A tutaj aż tak za bardzo takiej nie mam. Mam tą z listkami, ale nie taką typowo przeźroczystą. Chciałabym to otworzyć i pokazać Wam kwiatuszka. Powąchać. O kurde, dużo tych kwiatuszków. Śmierdzi. Tak wygląda kwiatuszek, to są chyba dwa nawet. Małe kwiatuszki, ale podobno na taką szklankę herbaty wystarcza ich około 3, maksymalnie 4. Może ktoś z Was zna już tą herbatę. Tutaj jest herbatka owocowa, która nie jest dla mnie, ale brzmi bardzo fajnie, ponieważ jest tutaj ananas, mango, kawałki pomarańczy, aromat truskawki, nagietek i szafran. Dodatkowym atutem tej mieszanki jest możliwość zjedzenia owoców po zaparzeniu i wypiciu naparu. Wow, tego nie widziałam na stronie, więc fajnie. Moim gratisem jest do piernika przyprawa, także <laughs> świetnie tutaj trafili. Idealna do piernika, ciasteczek piernikowych, także do aromatyzowania wszelkich napojów, np. grzańca, kawy, alkoholu. Także idealnie w czas świąteczny, akurat wczoraj zużyłam całą przyprawę do piernika. I ostatnie trzy rzeczy to są takie buteleczki z aromatami z firmy Funky Flavors. Mam nadzieję, że to dobrze mówię. Najwyżej napiszę Wam nazwę. I w ogóle jest bardzo duży wybór tych aromatów. Są słodkie i słone. I w ogóle z tego co wiem, są one bardzo wydajne i intensywne. Na przykład właśnie czy do babeczek, czy do ciastek, czy do ciast, do czegokolwiek chcecie. I ja w sumie kupiłam je z myślą o dodawaniu do kawy. Więc w sumie zobaczę, jak mi się to będzie sprawdzało. W ogóle fajnie wszystko jest papierowe i ładne. Zaraz Wam pokażę te wszystkie aromaty, tylko rozpakuję.
Ok, i już Wam pokazuję, jakie wybrałam smaki, że tak powiem. Ogólnie aromaty występują w wersjach 10 ml, 30 i 50. Ja wybrałam wersję 10 ml ze względu na to, że wybrałam sobie po prostu trzy smaki na przetestowanie i zobaczenie, czy one w ogóle będą się sprawdzały do kawy, bo to jest taki mój wymysł, sugerując się na przykład tymi aromatyzowanymi kawami GBS, które mieliśmy i smak krówka był moim ulubionym. No niestety tutaj nie było dostępnego krówkowego smaku na stronie, bo został wyprzedany. Także szkoda. I tak, wybrałam sobie mleczną czekoladę. Są one w szklanych buteleczkach, w ogóle mają 10 ml i wygląda, jakby <laughs> był wybrakowany, ale to pewnie buteleczka jest po prostu większa, a pojemność to i tak jest 10 ml. W ogóle pootwierałabym je i sprawdziła, jak pachną, bo jestem ciekawa. No, ładna czekolada. Aczkolwiek czy ona jest mleczna? To raczej bardziej pachnie taką czekoladą do picia, taką gęstą, niż taką, wiecie, tabliczką czekolady. Następny zapach to jest wafelkowy. On się nazywał w ogóle jakoś wafelek coś tam, ale tutaj widzę, że jest napisane właśnie wafelkowy. I sprawdźmy. No, totalnie pachnie jak tamta kawa z GBS. Totalnie. Ciekawa jestem, jak to się właśnie będzie sprawdzało przy kawie. Nie mogę się doczekać, aż to przetestuję. No i trzeci, jaki sobie wybrałam, właśnie był niedostępny i dostałam o tym informację poprzez SMS-a. Tamten smak to był truskawki w śmietanie, jak dobrze pamiętam, więc zapowiadał się naprawdę bardzo fajnie. Niektóre w ogóle z tych aromatów są bardzo wymyślne. Jest na przykład aromat o smaku, zapachu bekonu czy sera goudy, więc są też takie słone. Czytałam w ogóle, do czego można je dodać, no to na przykład była wymieniona tam jajecznica. Nie wiem, czy chciałabym tego spróbować, ale jeśli chodzi o słodkie smaki, to wybór jest naprawdę ogromny. Myślę, że każdy by znalazł coś dla siebie. No i zostały mi zaproponowane inne zapachy, inne smaki tego aromatu zamiast tamtego. No i spośród tych wymienionych wybrałam waniliowy, czyli taki trochę w sumie uniwersalny. No waniliowy to mi przypomina ten taki aromat do ciast, które są, nie wiem, z Delekty, czy właśnie do Dr. Oetker. Ale ten jest moim zdaniem, tknęłam się w nos. Ten jest moim zdaniem taki najdelikatniejszy z tych wszystkich trzech. Chyba ciasteczkowy był najbardziej taki intensywny. Także będę sobie testowała i może jeszcze w W którymś z vlogmasów uda mi się dać Wam znać, jak się sprawdziły. Tu jeszcze była karteczka. Dziękujemy za Twoje zamówienie. Życzymy zdrowych i rodzinnych świąt Bożego Narodzenia. Będziemy wdzięczni za każdą pozytywną reakcję. I tu jest jeszcze nawet w ogóle przepis na domowe złote mleko, a tu jest fajnie napisane: przypnij mnie na lodówce. W naszej ofercie znajdziesz wszystkie składniki. Bardzo fajne podejście, polecanko, naprawdę. Wszystko bardzo ładnie zabezpieczone, bardzo dobry kontakt z klientem, jakby coś nie poszło tak, więc naprawdę polecanko. Sklep Zielona Esencja. A ja już to pakuję i w sumie niedługo wychodzę na uczelnię, bo prawda jest taka, że wbiłam tutaj między jednymi zajęciami a drugimi. Dzięki mojej koleżance, która mnie trochę podwiozła, zaoszczędziłam czasu i miałam naprawdę sporo więcej go właśnie między zajęciami. I zbieram się i idę dalej na wykład, na jedne ćwiczenia i to już jest wszystko. I następnym razem idę na uczelnię już w nowym roku. Także teraz się z Wami żegnam i widzimy i słyszymy się niedługo. Jest chwilę po 18, jestem już w domu po wszystkich zajęciach, jakie dzisiaj miałam. Powiem Wam, że dzisiaj jestem totalnie smarkająca i z katarem. I ogólnie jestem jakaś taka przemarznięta, nie wiem czemu, bo nie zmarzłam w ostatnim czasie aż tak. No i nie czuję się najlepiej, czuję się, jakby mnie rozbierała choroba. Proszę tylko nie na święta. Więc mam nadzieję, że nie będzie źle. W każdym razie już troszeczkę montowałam tego vlogmasa odnośnie tematu pierniczków i widziałam, że troszkę tego wyszło, więc po prostu, żeby Was nie zanudzać, nie będę przedłużała tego vlogmasa i w sumie pożegnam się z Wami, dlatego że jeszcze czeka mnie naprawdę dzisiaj już peeling skóry głowy i mycie oczyszczające, helatowanie, takie właśnie przed wyjazdem, przed świętami, spłukanie tutaj nadbudowy minerałów z włosów i ogólne takie oczyszczenie ich. Więc rozplączę sobie warkocze i idę już to ogarnąć teraz, bo zaraz nie będzie mi się chciało. Serio, jestem śpiąca, nie czuję się najlepiej, jest mi bardzo zimno. Więc jak się pójdę umyć, to się chociaż ogrzeję w ciepłej wodzie.
No i tyle. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego vlogmasa. Lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie mój kanał. Zapraszam także na mojego Instagrama beauty.strefa, tam będziecie bardziej na bieżąco. I dziękuję Wam za oglądanie tego vlogmasa. Widzimy się już w kolejnym. Do zobaczenia. Cześć!